Jest to akcja skierowana do kierujących, a szczególnie chodzi o to, żeby nie rozpraszać swojej uwagi podczas jazdy samochodem, a konkretnie chodzi tutaj o korzystanie z telefonów komórkowych. Z tych badań, które do tej pory zostały wykonane, średnio 12 sekund to jest czas, kiedy kierowca wybiera numer telefonu ze swojego aparatu. Przez te 12 sekund nasz samochód przy prędkości na przykład 100 km na godzinę pokonuje około 140 metrów. Jest to strasznie duża odległość. Dokładając do tego jeszcze czas reakcji plus hamowanie właściwe, ta droga hamowania z takiej prędkości wydłuża nam się do ponad 200 metrów, co daje tak obrazowo, to jest ponad 2,5 boiska piłkarskiego do zatrzymania pojazdu. Może to być, odbijać się to na bezpieczeństwie, na naszej reakcji. Natomiast jeżeli jesteśmy skupieni na jeździe, nie mamy telefonu przed sobą, nie jesteśmy zajęci niczym innym oprócz obserwowania drogi, ta droga hamowania z tej prędkości skraca się do 78 metrów, co pozwala nam zatrzymać się przed przeszkodą i ogólnie zareagować. Dlatego też czy odbieranie telefonu, czy nie daj Bóg już pisanie SMS-ów, odczytywanie SMS-ów, to są wszystko czynności, które rozpraszają kierującego, które bardzo, ale to obniżają bezpieczeństwo i samego kierującego, jak również innych użytkowników drogi. Ten sam apel jest odnośnie rowerzystów, którzy ostatnio zauważamy, że dość nagminnie zdarza się, że rowerzyści jeżdżą używając telefonów komórkowych. Mamy sporo takich przypadków z ostatniego tygodnia, przypadek młodego chłopaka, który, jak sam powiedział, zmieniał piosenkę w telefonie, którą słuchał i skończyło się to tym, że uderzył w zaparkowany przy drodze samochód. Dlatego też, czy to kierujący pojazdem mechanicznym, czy też rowerem, powinni pamiętać, że jest to wykroczenie. Korzystanie z telefonu komórkowego podczas jazdy jest wykroczeniem i nasi policjanci będą zwracać na to baczniejszą uwagę. W chwili obecnej wychodzimy z taką akcją profilaktyczną do kierowców, będą przekazywane im ulotki informujące o tej akcji. 200 zł i 5 punktów karnych to kara za używanie telefonu komórkowego podczas jazdy i łatwo sobie zliczyć 5 takich wpadek i możemy pożegnać się z prawem jazdy.